Na osi liczbowej zaznaczono zbiór liczb spełniających pewien warunek. Mamy tutaj takie coś. Zaznaczony zbiór to wszystkie liczby mniejsze niż minus cztery, większe niż minus cztery, nie mniejsze niż minus cztery, nie większe niż minus cztery. No i teraz tak. Kluczem w tym zadaniu jest tutaj tak, ta kropeczka. Ta kropeczka, to co to znaczy? Że jest zbiór domknięty, tak? Pełna kropeczka to zbiór domknięty. I tak, jak jest to zbiór domknięty, to znaczy, że ta minus czwórka tam należy, czyli że ją mamy, tak? Więc to będą liczby nie mniejsze niż cztery. Dlaczego nie mniejsze? Co to znaczy nie mniejsze? Nie mniejsze to znaczy, że mamy tą naszą minus czwórkę i liczby od niej większe, tak? Bo co znaczy nie mniejsze? Czyli większe, tak? Ale z tą minus czwórką. Bo jaka jest różnica między nie mniejsze a większe niż minus cztery? Gdyby było większe niż minus cztery, to by było pusta dziureczka, jakby i tam. Hmm? Tak by było to zaznaczone. Tak samo nie większe niż minus cztery, to by było pełne, ale w drugą stronę. I mniejsze, no to by było puste w tamtą stronę. Taka jest różnica w tych wszystkich słowach tutaj.